Historia trzeciego liceum ogólnokształcącego w Opolu rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Od tego czasu tysiące absolwentów opuściło mury szkoły. Od szesnastu lat jest to pierwszy w Opolu zespół szkół łączący edukację gimnazjalną i licealną z dwujęzycznymi klasami z wykładowym językiem angielskim. Miejsce fizycznie się nie zmieniło, utrzymując klimat pozytywnej edukacji łączącej kształcenie i wychowanie na wysokim poziomie. Praca na rzecz innych i pomoc w zaspokajaniu ich potrzeb to jeden ze znaków rozpoznawczych trójkowiczów. Nauka w szkole. Wszyscy pamiętamy kredę i tablicę. Nie zmieniła swej funkcji, choć inaczej wygląda. Sentyment do miejsca i ludzi pozostaje. Czy matematyka, czy chemia, czy język polski. Każdy z uczniów i nauczycieli znalazł w tej szkole swoją indywidualną ścieżkę. Nasza szkoła skupia młodzież zaangażowaną we własny rozwój intelektualny i społeczny, otwartą na wyzwania współczesności, dzielącą się swoimi pasjami z lokalnym środowiskiem. Uczniowie kształtują swe umiejętności i postawy pod opieką świetnych nauczycieli. Uczymy wiedzy niezbędnej do podjęcia studiów i umiejętności potrzebnych w życiu społecznym. Wskazujemy drogi indywidualnego rozwoju. Umiejętność odnajdywania informacji i jej wykorzystywania, dostęp do wiedzy i ćwiczenie umiejętności. Każdy z absolwentów znajdzie siebie w historii tej szkoły. Liceum Ogólnokształcące numer trzy w Opolu to miejsce wyjątkowe. Enklawa w samym sercu miasta. Sport i rekreacja to jedna z bardziej rozpoznawalnych cech szkoły przy ulicy Dubois. Sukcesy wielkich polskich sportowców i zdrowy tryb życia łączą się w przyzwyczajeniach, które z tej szkoły wynosi się na całe życie.
Całe życie jest szkołą.
Żeby mieć wspomnienia, to trzeba mieć nie tylko ten czas, który minął, ale i miejsce. Dlatego zapraszamy do spotkania w trzecim liceum. Już siedemdziesiąt lat z tej właśnie szkoły w cały świat wyruszają absolwenci. Publiczne Liceum Ogólnokształcące numer trzy imienia Marii Skłodowskiej-Curie. We wrześniu dwa tysiące piętnastego roku, dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego września, planujemy spotkanie absolwentów i serdecznie na nie zapraszamy. Opolska Trójka na Was czeka.